Tutaj są modele kartonowe. Eszelon. Wszystko modele kartonowe firmy Betexa. Jedynie ten jeden czołg Pantera jest Bestr. Reszta jest Betexa. Betextra. Modele kartonowe. Wszystko modele kartonowe, jak i pociąg pancerny B R pięćdziesiąt dwa też kartonowy w wersji jeżdżącej. Tutaj mam B R pięćdziesiąt pięć do góry już wstawiony. Na dole jest parowozy, modele kartonowe. No tu jedynie są niekartonowe, ale te mają tender z napędem, a tam gumki są do wymiany. Dlatego rzadziej będzie używany. E U zero siedem Kolej Mazowieckie ma bardzo, bardzo słaby silnik, który wygrałem sobie kiedyś na Allegro w zeszłym roku firmy Jołef, ale już nie da, buda sklejona na stałe do podwozia, które zrobił mi Daniel. I to już nie będę tego rozbierał, dlatego od czasu do czasu tego puszczę, z jednym wagonem pojedzie. W tym kredensie modele kartonowe, kibelki. Zanim puszczę makietę, pokażę, bo ja to, co sklejałem z kartonu, to zbieram. Kiedyś kleiłem, w ogóle zacząłem modelarstwo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku i to z początku kleiłem modele kartonowe. Też tu się... O. Tak, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku kleiłem modele kartonowe. Były to okręty z drugiej wojny światowej. Miałem sklejonych okrętów ponad sto. Różne skale od jeden, znaczy miałem skalę jeden sto, okręty podwodne, ścigacze, latarnie morskie. W jeden dwieście miałem krążowniki i niszczyciele, w jeden trzysta miałem pancerniki lotniskowce, ale potem w dwa tysiące szóstym roku się przerzuciłem I właśnie od dwa tysiące szóstego roku zacząłem kleić modele wszystkie w skali jeden czterysta. To potem tamte modele sprzedałem, rozdałem. I tu widzimy właśnie skalę, potem miałem jeden czterysta i też w skali jeden czterysta miałem zbudowanych chyba siedemdziesiąt trzy okręty. Mi tylko został właśnie ten burza, wicher, huragan, co na makiecie mam jako pomnik poległym marynarzom. No ale później właśnie od dwa tysiące czternastego roku przerzuciłem się na pociągi pancerne, modele kartonowe. Ja to wszystko właśnie zbieram. Tutaj była taka gazetka kartonówka. W niej się właśnie ukazał pociąg pancerny pierwszy marszałek. Miałem sklejony później właśnie tutaj ta lokomotywownia, co mam na makiecie. Yy, pociąg pancerny śmiały właśnie był w innej skali, ale, ale w tym modelu jak się go kupiło, to był dodatkowo w skali jeden osiem siedem H zero, ale to ja tego nie kupowałem, bo to bardzo drogie kosztowało, ale gdzieś mi się trafiło na Allegro kupić sam pociąg pancerny w skali H zero. Ktoś kupił sobie pociąg pancerny, zrobił sobie model, yy, chyba w jednym skali dwadzieścia pięć, a H zero sprzedał, to ja sobie kupiłem i sobie skleiłem Piłsudczyka. Tu mam tą Tatrę, to też było w kartonówce. Tutaj właśnie jest ten Panzerżuk osiem. Yy, tutaj właśnie on jest u mnie na boku. Przy tym śmiałym właśnie tutaj pokażę. Modele kart, właśnie ten śmiały właśnie był tam z pierwszej wojny światowej. To potem właśnie zużyli go dwa pociągi i zrobili śmiałego i Piłsudczyka. Tutaj właśnie jest, jak widzimy w kartonówce, był w dwa tysiące drugim roku wagon elektrospalinowy, ale ja go kupiłem na G P M w dwa tysiące czternastym. Tutaj właśnie mamy tego Panzerwagen szesnaście, co stoi w lokomotywowni u mnie. Tu nastawnia kolejowa. Tutaj były takie wajchy, takie zdjęcia, to żebym sobie to wkleił do modelu kartonowego.
Tutaj mamy Danutę. Później klejałem wieżę ciśnień. To tam z tyłu jest. Na samym rogu makiety wieża ciśnień. Wagon jest właśnie tu na lokomotywowni. <clears throat> Poznańczyk. I tu właśnie jest ten model kartonowy B P czterdzieści dwa, o ile się nie mylę. I to jest właśnie ten model tutaj w środku. To sobie kupiłem dwa takie same. To jednego obudowałem yy, parowóz pancerny B R pięćdziesiąt pięć. No z tych modeli nie mam, bo kiedyś ja je skleiłem, ale, ale w skali jeden osiem siedem. Znaczy nie, zaraz, przepraszam, tego miałem sklejonego też. Ale yy, okleiłem wagony, które niestety potem wykorzystałem do innego pociągu pancernego, to dlatego musiałem to rozebrać. Ale może się kiedyś powtórzy, to na G P M-ie to sobie jeszcze raz kupię. I tu właśnie miałem, a do tego rozebrałem, bo mi wagony bez pociągu niepotrzebne były, a tego tanczaka właśnie rozebrałem, rozkleiłem z tej tektury i dałem go Danielowi do przymalowania na... Przerobił mi go na Marklina, na normalne tory. No i wtedy właśnie musiałem rozwalić tę tekturę, wyrwać i pomalował mi barwy świąteczne i teraz Marklin mi jeździ, przedtem był jako stateczny. Tu mamy wieżę Jordanów, generał Dowbor, tutaj na początku makiety. Tu jest ten Umbum, strzelec kresowy, to jest Umbum trzy D, domeczek, który stoi tam na rogu przy foto, fototapecie murów. O, tego wagonu już nie mam, bo wykorzystałem podwozie z niego z wózkami do wagonu osobowego Kolei Mazowieckiej, który będzie na wersji jeżdżącej. To jest właśnie ta lokomotywa, którą wziąłem sobie do przerobienia i zrobiłem strażacką. To właśnie z, z tego miałem kartony. Taka cysterna czarna stoi przy lokomotywowni. Tam przy, na, na samym rogu przy wagonie pancernym Piłsudczyk. I to właśnie jest B P czterdzieści dwa. Pancer, Pancerz sześćdziesiąt dwa to jest skład pociąg pancerny, a B P to jest parowóz czterdzieści dwa. To są to właśnie parowozy. I później tu miałem właśnie klejone te gaśnicze, to są plastikowe akurat tutaj. Cała historia, ale to wszystko zbieram, to co żebym kleił. Tutaj takie, na tej makiecie to z, z tego zrobiłem remizę, a to wszystko jest tam na szafie, tam gdzie te autobusy. To jest G P M-u ten samochód star, kioski, sklepy, to wszystko jest na tam na szafie.
To też mam zrobione w wersji jeżdżącej. Tego sobie zrobiłem z zdjęcia. I tu właśnie mamy teraz, teraz te właśnie te czołgi. Firma Betexa, modele kartonowe. I to jest ten drugi właśnie parowóz w wersji jeżdżącej jest. I tu mamy te czołgi, które właśnie teraz pokażę. Tu mamy Tatrę. Tu właśnie jest siedem P, siedem T P czołg. Wersja jednowieżowa, wersja dwuwieżowa to mam na tej. I tu właśnie te armaty polowe, które według tych zdjęć robiłem sobie samoróbki, bo one były w skali jeden dwadzieścia pięć kiedyś miałem. Tu właśnie jest ten pier-, pierwszy marszałek W Z T. I tu mamy te właśnie kibelki, to są w kredensie. To sobie takie te porobiłem, a to jest wszystko modele, które są klejone z tego roku. Znaczy nie z tego roku, tylko od dwa tysiące dwudziestego roku, czyli zeszłego roku. Ja sobie wszystko zbieram. To są ciekawe historie. O, to jest ten wersji jeżdżącej, co robiłem. O, i tu właśnie jest ten parowóz B R dziewięćdziesiąt trzy, który zrobiłem w wersji jeżdżącej. Tu widzimy te W R trzysta sześćdziesiąt z lokomotywowni. Te pociągi pancerne. I tu właśnie jest ten B R pięćdziesiąt dwa. I to właśnie jest ten tutaj B R pięćdziesiąt dwa. I te wszystkie czołgi. Niszczyciele czołgów, Moździerz, Tygrys, Su, Tygrys Królewski i tam. Tu są te, to są wszystkie właśnie czołgi w barwach Wehrmachtu. Tu są właśnie zdobyte, zdobyte T trzydzieści cztery, osiemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć w barwach Wehrmachtu. Nawet Sherman w barwach Wehrmachtu.
Także transport czołgów na front. I tu właśnie są te modele kartonowe, co firmy Bestr. Akurat te są. Tu mam akurat zrobione, wydrukowane E U zero siedem, co miałem robione, wydruk trzy D. Tutaj model kartonowy. Tutaj czekolada też mam zrobione, ale z tego wkleiłem już na stałe do kredensu. To są wszystko te modele, co ostatnio robiłem. Ten Eszelon, ekstra model. Tutaj mi Daniel z, z tego malował. Tu mam też wydruk, co zrobiłem, bo mam taki model kartonowy. Tu jest ten osiemnaście D, co robiłem. I tu według tych zdjęć, co robiłem, to jest strażackie. I tutaj jest te, te D F cztery. A dalsze to już potem. To wszystko co zbieram to. Tu właśnie jest ten czeskie dragi. Tu mamy te czeskie dragi. To od Daniela dostałem. To wszystko modele, to ja te wydruki sobie zbieram. Także parowóz B R pięćdziesiąt dwa w transporcie na front. Trzy niszczyciele czołgów, to jest moździerz na, na bazie Tygrysa. Tygrys. Tutaj jest Tygrys Królewski. A te czołgi to tak nie pamiętam nazwy, ale mam opisane. T trzydzieści cztery, Sherman. Tu na końcu jest Pantera. To jest jedyny model, co jest firmy Bestr, wydawnictwa Bestr, a te resztę wszystko modele kartonowe są wydawnictwa Betexa. I mam taki wielki, długi skład, transport czołgów, wszystko modele kartonowe.